Podrzucam Ci kilka praktyk, które pomogą Tobie w momencie, kiedy Twój system nerwowy jest rozregulowany, a Tobie trudno jest wyjść z wyzwalacza, którego doświadczyłaś. Zimny prysznic jest bardzo dobrym sposobem na to, aby wrócić do ciała. Zacznij od takich trzydziestu sekund do minuty. Niech to będzie takie stopniowe obniżanie temperatury. Jest to bardzo, bardzo dobre, poprawia kondycję naszej skóry, poprawia również przemianę materii. Pamiętaj o tym, aby w tym dyskomforcie oddychać. To uczy nasz system nerwowy, aby pozostać właśnie w równowadze, nawet jeżeli coś jest trudnego wokół nas. Głęboki oddech, który dociera do Twojego brzucha, powoduje, że stymulujesz swój system nerwowy, aktywujesz nerw błędny i to pozwoli